Witam was, jestem BlaadeMasster, a to jest drugi odcinek Trollface Quest. Tak, więc zaczynamy. Czym nas gierka uraczy tym razem? Cóż to za pirat? Dobra. Gęś. Sprzedawca. Co ja mam tu zrobić? Coś tu? Zamki? O, jest. Aha. Pałka, pistolet. Tu jest kura. Mogę coś tu jeszcze kliknąć? Mogę tu. Bum. Come on, co mam tu zrobić? Wow. Nightclub. Oh, shit. Zapalmy gwiazdki. Oh yeah. Super. Zdjęcie. Cyknij mi. Zdechłem. Nie idźcie do fotografa. Znowu zdechnę. Może mrugnę. Mrugnij. Co ja mam tu zrobić? Daj, tam coś jest nad nim. Nie, to mi dużo nie da. Kapelusz? Coś tu noga, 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 aparat, nie. Coś tu, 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 tu. Tu. Nie. Come on! Słuchajcie, kamerka, on się śmieje, ja tu płaczę. No nie wiem, co mam zrobić, ej. Gardło. Nie. Come on! No. Nie. Nie mam pojęcia, co mam tu zrobić. Co by tu kliknąć? Ja tu nie widzę żadnej opcji. O! Tu też jest zdjęcie, a na środku co jest? Czy na głowie? Nie, tu jest zdjęcie po prostu. Nie mogę tego zmienić. No come on. On się może śmiać i mi to nic nie da.
No zaraz pójdę po podpowiedź. Podpowiedź. Nie przejdę tego bez tego, naprawdę. Co by tu zobaczyć? To tu. Chyba. Włącz się. Dobra, to przeszliśmy. O co chodzi w tym poziomie? Na oczy mogę mu kliknąć. No. Po prostu. Kurwa, no nie. Kura. Co jest z tym kurczakiem? Restart level klikłem, super. Trzeba być mną. Nie wiem, gdzieś nawet patrzyłem. Next level. Śpiący księżyc, obudź go. No. Chmura przyjdzie. Idź, chmuro. Co mi to daje? Absolutnie nic. Czekajcie, trolująca... Ta. Dobra, niech mnie budzi. Chmura jedna, chmura druga. Księżyc. Nóżka, nóżka. Tu nie mogę mu nigdzie indziej kliknąć, oczywiście, że nie. Coś na tutaj? Restart level. Gwiazdy. Kura. No i co ja mam tu zrobić znowu? Ej. Ej. No come on! Tu jak kliknę, to przegram. No leć, ptaku, nieboraku. Pff, super, klikłem na stronkę gry. To rozwiązanie to będzie tak banalnie proste. Dobra, zobaczmy tak. Nie mogę. Restart level. Tak. Tak. Jest! Hehehe. Nie wiem, czy nawet miałem coś z tą kurą robić. Ale cenzura. Poparzyłem się. Nie, nie ma sprawy. Znowu? Nie, teraz zimno chyba. Chyba. A ptakowi mogę odkręcić prysznic? Nie. No nie mogę tak szybko. O, co by tu zrobić? Co by tu zrobić? Ptak, coś, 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 nic.
No gdzie to jest? Bo to kliknę? Nie. To tu, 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 tu. Na niego? Gdzieś tu? Tu? Nie. Come on, ta gra naprawdę potrafi strollować. A o to w tym chodzi. Tak mi się wydaje. To kurczak macha tu rączkami. Czy to coś znaczy? Chyba chce odkręcić wodę. No, come on! Mogę tylko kliknąć to. To. Nie mogę tego. Nie, nie mogę. No nie umiesz troszeczkę odkręcić i potem drugiego. Łomny. No kurczak. Chcę ci odkręcić wodę. Nie jak mi nie idzie. Jak głupie rozwiązanie jest tym razem. <coughs> O, sorry. No zobaczmy. Dobra. Zobaczmy, cóż tu trzeba zrobić. Dobra, to przeszliśmy. No klikałem tam ładnie. Czy nie klikałem? <laughs> Ojej. Leć w dół. Wygraliśmy. Nie. Kurde. A może w dobrym momencie. O! Nie. To chyba nie o to chodzi. Ojeju, jeju. Nie, to nie chodzi o to, ale mnie to bawi. Nie wiem czemu. Dobra, coś tutaj w rogach, chmurka, chmurka. Na bucik, nie na bucik. Zleciał. Dobra, cóż tu mogę zrobić? Rynnę mu podłożyć. Tu też nie mogę kliknąć. Oczywiście, że nie. Skrzydła mogę mu dolepić. Nie przejdę tej gry bez tych podpowiedzi. Naprawdę, zaraz będzie każde. Aha. Nie, nie, nie ma sprawy. Nie, przeszedłem. Jakiś przynajmniej poziom. Nie. Nie to chciałem. No wesoły guziczek to musi być jakiś.
No, teraz zapierdziela to. No, napisz coś na tej maszynie. Nie zgadnę. Rozwiązanie jest tak głupie. No, czemu nie mogę przejść w zbroi? Przez tą metalową bramę, znaczy wykrywacz metalu, o! Zwolnij, zatrzymaj, to, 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 to. Da mi to coś w ogóle. Coś jeszcze tu mogę kliknąć. Pyk, pyk, kura. Tu nie, tu, tu. Na kurę. Nie. Idziemy. Nie wiem, co mam zrobić. Kij. Cóż tu się robi? Nie. Cóż. Wesoły helikopter. Mam spadochron. Nie mam spadochron, to był plecak. Kura. Kura umarła. Super. Helikopter nie umie latać. Co mam tu do zrobienia? True story. I don't know what I can do to do. I have to do. No leć. Jakbym cię ładnie popimpał. Ech, ty. Naraz, naraz, nie. Kura mi zginęła. Czemu mi kura zginęła? Nie wiem. Nie wiem. Ale nie chcę używać podpowiedzi. Nie chcę używać podpowiedzi. To musi być jakieś racjonalne. No dobra, nieracjonalne, ale rozwiązanie. Come on! Leć, leć, leć. Tyk, tyk. Upadliśmy razem. Powinno mi to zaliczyć. No coś tu specjalnego jest? Tym, w tym, coś tu, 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 nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Po prostu jestem za słaby w tą grę. To mi się udało przejść.
What the fuck? Nie, nie, ta gra jest dla mnie za trudna. To. Nie, to. A. Czaję. Tu. Jest. Tu. Nie. Tu. Nie tu. Go. Tu. Tu. Nie. Tu. Jest. Troll nam zostanie. Restart level. So fucking awesome. Mogę coś z tym zrobić jakiegoś bardziej racjonalnego? Chyba wiem, co mam robić. Aj, tutaj. Nie, nie miałem tego na myśli, ale mi się udało. Chcę cukierka. What? Mogę cię obniżyć w jakikolwiek sposób? Nie. Mogę to podnieść? Nie mogę. Mogę obniżyć cukierek? Nie mogę. Co ja mam tu zrobić? No skacz. Skacz! Skacz! Uda ci się! Co ja mam tu zrobić? Co to jest w ogóle za rybak? Oj, oj, oj. Nie wiem. Znowu. Ja to powinienem sobie na tym drugim monitorze otworzyć od razu podpowiedzi chyba. I tak zrobię. Dobra, nie wiem, naprawdę. Mogę jeszcze, chwilę jeszcze popróbuję, ale nie chcę was męczyć tym. Co ja tu mogę zrobić? No nie przegrywam teraz. To jest wstrętne, dobra. Dobra, uwaga. Serio? No. Nie! To Lolanik. Nie! Kaczka.
No po prostu. Wiem. To. Ej, no przed chwilą się koleś otworzył. To? No nie mogę. A, najpierw kaczka. Kaczka. Nie, nie o to chodzi. Stanowczo nie o to chodzi. Jak ja tego kolesia otworzyłem? Oko. Zjada mnie ten rekin. <coughs> Oła. Płetwa. Może nie chodzi o to. Tu do środka gdzieś. Może tak. Aha. No może i tak, nie? Nie. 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 To stanowczo nie jest tak. Może tutaj. 7:25. Tu jest ptak. To jest guziczek jakiś? Super. Zimno. Zróbmy większą temperaturę, to mu będzie ciepło. Spali się tutaj zaraz. No, tak myślałem. To nie mogło być tak proste. Restart. Za zimno ci, ziomuś. To się idź ubierz. A starczy, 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 starczy. Jest. <laughs> Tu. Tu. Tu mnie troluje. Tu. Tu. Za gówno. Tak zawsze chyba będzie, wiecie? Tu będzie, no. A jak kliknę na środek, będzie tu. Nie, no fuck. Myślałem, że a jest. Tu, będzie na środku. No nie będzie. Czemu? Dobra, zrobimy starą techniką. Tom. Tu musi kiedyś być. Musisz tu być. Musisz tu być. Musisz tu być. Patrzcie teraz. Kliknę tam, to będzie tam. No.
Nie mogę restartować, to znaczy, że chyba nic źle nie zrobiłem. Nie wiem, czy mam to próbować, czy nie? Ja nie widzę tych kubków. Grubasie. Koniec, podpowiedź. Dużo przeszedłem bez. Nie wiem jakim cudem, ale udało mi się. What? Nie. Nie widzieliście tego jeszcze. Jak ja miałem to zrobić? Patrzcie, uwaga. Uwaga. Odłącz to, kuro. Włączyliśmy pralkę, ona działa, logic. Rurę odłączyliśmy, a wody nie ma. Kura się bawi w nas. No, dam radę, dam radę. Nie dam rady. Co ja mam tu zrobić? Czy to będzie tak równie głupie jak tamto? Dobrze, że oni zrobili te podpowiedzi, bo to nie wiem. Wszystko się kręci. No dalej, zniszcz się, pralko. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Kura. Ty coś musisz robić. Koniec. To jest too hard for me. Ta część, stanowczo. No przecież tak robiłem. Nie wiem, jak zrestartować poziom 17. No, come on, robię tak samo jak jest w poradzie. <coughs> Ej. Przecież pimpam ładnie, ej. No nie da się. A może na jego głowę? No, ej. Not fair, ej, robię tak samo jak jest tam. No zaraz zobaczycie zresztą, wam pokażę moment. Patrzcie. Uciąłem trochę, sorry. O. I uwaga.
Bierze, klika i się zatrzymuje. Ja biorę, klikam i guzik z tego jest. Restart. Może tą rurę niepotrzebnie odłączyłem przez przypadek. No. Nie wiem, czy mam na coś szczególnego kliknąć, czy ogółem, na pralkę. No. Nie umiem szybciej klikać, ej. No ładnie klikam. Nie skończę tej gry. Aaaa! Nie dam rady. Coś jest nie okej. <coughs> Mogę iść do następnego. Czy naprawdę to jest cała podpowiedź, czy czegoś nie widziałem? Klikam mniej więcej w tym miejscu i się zatrzymuje, no. Może trzyma. To ja klikam jak pojebany. Automatic, manual. Weźmy tą kurę z tym. Nie przegrywam, bo mam 3 kury. Manual. Źle. O matko święta. Nie, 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 nie. Automatic. Mogę coś tu kliknąć w ogóle jeszcze? Tu nie, tu nie. Na maszynie też nie. Gałkę mogę kliknąć. Automatic. Nie wiem. Zmęczyłem się tak naprawdę przy kręceniu tego filmiku tamtym. Bo klikałem jak... No klikałem! Aha, w ten sposób. Ach, tylko się da. A to jeszcze po małym. Truciznę mi dał. To po małym. To jeszcze po małym. To jeszcze nie schorujesz. Ups. Dziadzio mnie zapił. A w sumie to jest dziadzio, to nie się nie zdziwię, że zginąłem. Więc mogę kliknąć na jego kufel. Mogę kliknąć gdzie jeszcze? Chodź tu dziadziu, trollu dziadziu. O, coś tu widziałem. Coś tu było. Coś gdzieś tu było, coś tu nie chodziło mi o kubeł chyba.
No nic tu nie ma. Ejeju. Dobra, po prostu zaprezentuję wam tą grę. Nie dam rady po prostu tego skończyć bez pomocy jakiejkolwiek. <coughs> Nienawidzę takich kurde leveli, że mogę coś dwa razy kliknąć i trzecie mu dać. Wyciąg skóry wypił. Oho, to jest chyba finałowa runda, dobra. Działamy bez tego, bez podpowiedzi. 5 milionów armat. Mam mu wziąć to. Granatem mu pierdolno. Kuja. Co tu jeszcze? Kura. Co jest to kurze? Mogę sobie wziąć pistolet? Nie. Hehehehe. My nie mamy dłoni do tego. No co ja mam tu zrobić znowu? Ja chcę to bez podpowiedzi zrobić. Mogę mu oko wyjąć, drugie może. Może mogę coś zdjąć, wyciągnąć. Jak kura się przewróciła, to coś tu jest na rzeczy. Granat. Dupa. Nie wierzę w to po prostu. Coś cokolwiek. On teraz wygląda, nie, rozwiązanie jest epickie. Ale on wygląda teraz jak ten z tej bajki. Co takie, co w kosmosie byli, że piraci jacyś z kosmosu, coś takiego. Jak to się nazywało? Nie pamiętam. W każdym razie to by było na tyle. Ten odcinek jest znacznie dłuższy, ponieważ nie ogarniałem. Nie mogłem ogarnąć tym razem. Odcinek był o wiele dla mnie trudniejszy do przejścia. Mam nadzieję, że wszystko ładnie, wszystko słuchać, bo nie sprawdziłem zbyt dużo rzeczy przed tym nagrywaniem. Ale to by było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!